Licznik drzew, a właściwie licznik nasadzeń, to taka strona, na której można sprawdzić nasadzenia realizowane przez miasto. I zgodnie z obietnicą pana prezydenta dążymy do tego, żeby ten licznik w połowie dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku pokazał dwieście tysięcy drzew minimum. Znajdziemy tam nasadzenia realizowane zarówno w ramach bieżącego utrzymania, czyli tej codziennej pracy, którą wykonuje Zarząd Zieleni Miejskiej, ale również w ramach budżetów obywatelskich, czyli wniosku mieszkańców, projektów, które zgłaszają w ramach partycypacji społecznej, ale również tam są nasadzenia drzew realizowane w ramach miejskich inwestycji, zarówno tych dotyczących realizacji parkowych, ale również infrastrukturalnych, chociażby przebudowy ulic czy planowanych w najbliższym czasie działań dotyczących odbetonowania wielu miejsc. I mieszkańcy na tej stronie mogą znaleźć, w jakim miejscu sadzimy drzewo, kto wykonał to nasadzenie, jaki gatunek drzewa został posadzony, więc te wszystkie informacje znajdują się na tej stronie. Oczywiście też zachęcamy do tego, żeby współdziałać w tym zakresie i dzieje się to właśnie w ramach chociażby budżetu obywatelskiego, ale także realizowanych od wielu lat przez miasto pakietów sponsorskich. Zachęcamy do tego prywatne firmy, instytucje, aby właśnie działać na korzyść miasta, aby wspólnie zazieleniać i często jest to taka forma upamiętnienia jakiegoś wydarzenia albo działania dla firm zewnętrznych, które właśnie w taki sposób oddają swoją cegiełkę, taką troskę o nasze miasto właśnie w postaci nasadzeń i drzew, które pojawiają się w przestrzeni Krakowa.